Chodź. Chodź na dwór. No chodź na dwór. No chodź. Chodź, idziemy. Chodź. Bella. Chodź na dwór. Chodź. Chodź. Dawaj. <laughs> No wstawaj, chodź na dwór. Dobra, słuchajcie. Wróciłam. Zawiozłam chłopaków. Mówiłam, że nie pójdę dzisiaj po bułki, ale patrzę rano, że nie ma. Ja mówię, o kurde. Myśmy wczoraj tyle bułek zjedli. No, zostały nam tutaj tylko trzy. A ja mówię, a na jutro? A chłopcy dzisiaj jeszcze wrócą, to będą głodni i śniadanie. I mówię, dobra, wezmę. Wzięłam kapustę. Dzisiaj będę robić bigos. Wczoraj sobie przywiozłam od mamy Bartka blender. Mój blender nie chodzi, a już nie chciałam wczoraj Bartkowi głowy zawracać. On się włącza, ale... Czekajcie, światło muszę, bo on się włącza, ale słuchajcie co? Nie blenduje. Więc tak, ja sobie przyniosłam pościel, zaraz będę zmieniała pościel na naszym łóżku. Kupiłam kilka chruścików do kawy. Tak wyglądam, e, tak wygląda Ewa rano. E, I tak, ja tak idę do sklepu. <laughs> um, I co?
I słuchajcie, byłam u tego pana, u którego zawsze zmieniałam opony. No i on już nie pracuje niestety. Coś tam był chory, więc myślę, że, że po prostu z tego względu już nie pracuje. No i muszę jechać gdzieś indziej zobaczyć, bo Bartek mówi mi, że tam taki znajomy. I mówi, podjedź, on ci zmieni. Ale no ja mówię, nie, ja muszę ogarnąć i ja tam ewentualnie pojadę tak, żeby zaraz po drodze Jasia zabrać. Bo Jasiu ma dzisiaj do trzynastej, więc ja sobie tu poogarniam w domu. A, i wtedy Jasia zabiorę. Muszę umyć tu podłogę w kuchni, bo wczoraj tylko, wiecie, tam umyłam. A myśmy przyszli, to już też tam się nanosiło brudów, ja muszę tam robocika puścić. Pokażę wam pokój. W pokoju u chłopaków tu jest wszystko. Tu jest wszystko. Tu po prostu chłopcy niby wczoraj poukładali swoje ciuchy, ale to, te rzeczy to są też ich i ja muszę je poukładać. Tu patrzcie. I na sobotę muszę Bartkowi zapisać listę rzeczy do zrobienia. Te szczebelki do łóżek, bo patrzcie, jak materace się zapadają, te szczebelki się zapadają, bo chłopcy są za ciężcy. Więc trzeba zrobić te szczebelki. On pojedzie do, do pracy yy, na chwilę. To po drodze może wjedzie do kuzyna, żeby mu zrobił, nie wiem, albo z naszego drzewa weźmie, albo a może ja pojadę z nim i wtedy ja podjadę z tym naszym drzewem, może wytniemy w piątek, ale nie, w piątek ja mam nockę. No zobaczymy. No, także do ogarnięcia, patrzcie, tutaj spadła zasłona, ja te zasłony też chcę dzisiaj wyprać, bo one są już też takie brudne, okurzone. I tu muszę ogarnąć, śmieci wynieść. No, także to jest na rano, na dziś. A Bellusi teraz dam karmę, jej ulubioną karmę. Dolinę Nuteci. No nie, ale ona wczoraj zjadła, z głodu zjadła. A tą dzisiaj damy, nie? Belusia. <laughs> Bella, czemu ty masz tutaj taki bałagan na tym swoim y, łóżku, powiedz mi? Co?
Robię sobie śniadanie. I kurczę, muszę zagotować jeszcze raz ten dżem, bo przywiozłam sobie od Bartka, mamy ten blender, a ten dżem mi zgęstniał, zrobił się gęsty. A ja muszę to zblendować. Więc to podgrzewam, żeby to się trochę rozpuściło. I dzisiaj chyba ugotuję te drugie aronie. I dzięki temu zrobię sobie miejsce w zamrażarce. Bo wczoraj też wyjęłam jakiś suchy chleb z zamrażarki. Mm. Więc sporo tych rzeczy tam mamy do wyciągnięcia jeszcze i do przejrzenia. Dzisiaj jajecznica z cebulką tylko. I tu już mam kanapkę. Ja rozpaliłam ogień w piecu, słuchajcie, i coś mi się tam dzisiaj nie chce palić, a jest minus jeden. Nie jest jakoś strasznie zimno w domu, bo wczoraj cały dzień od rana był ogień. Mm. Ale no, nie wiem, czy mi się już w końcu rozpaliło. Drugi raz tam byłam teraz. W ogóle muszę zadzwonić do pana od pompy, żeby przyjechał może w sobotę do nas, bo znowu coś tam się z pompą dzieje. Znaczy się tam taki stycznik jest zepsuty i musimy go wymienić i on czasami się wyłączy i wtedy trzeba iść i go włączyć ręcznie, palnąć go tam.
Oj Boziu, Boziu. Umyłam podłogę w kuchni. Ogarnęłam się, słuchajcie. Ogień musiałam drugi raz dzisiaj miecić, bo nie chciało mi się spalić. Układam to pranie. Doniosłam jeszcze tutaj pranie, które się wyprało. Muszę wyjąć filtr mm, z pralki, bo chyba jest zabrudzony, bo coś mi tam pokazuje. Ale to za chwilę. Umyłam kuchnię. O! Jezu, myślałam, że coś mi spadło. I co? I teraz chcę ułożyć to pranie. Kuchnia mi wyschnie. Wtedy lecę nakłaść na ogień. Ja nie wiem, ja, kiedy ja pójdę do lekarza, chyba w przyszłym tygodniu. Ja ciągle to odkładam. Wszyscy na mnie krzyczą, że idź do lekarza, ale no ja mówię nie. Jak ja znowu sobie odpuszczę, to, znowu, to tu będzie jeszcze gorzej wyglądać. Wczoraj chłopcy poukładali swoje pranie. No a to tutaj jest moje Bartka, część rzeczy chłopaków, ale ja je muszę wynieść do werandy i do korytarza. A tutaj są z dzisiaj pranie chłopaków też. No, także pewnie, które to jest za piętnaście druga, słuchajcie. Nie wiem, czy zdążę dzisiaj z tymi oponami, ale muszę, no. Nie ma innej opcji. Muszę jechać. Nie odpuszczę sobie tego, bo jak odpuszczę, to będę żałować. Pościeliłam chłopaków łóżka, zmieniłam Jasiowi prześcieradło, bo już miał takie brudne, słuchajcie, bo Bella ciągle mu włazi. To jest łośnica nasza. To jest moje. Dobra, to tutaj. To jest do prania. W sumie Franek by mógł ubrać dzisiaj te piżamy. O, tu są Jasia też w sumie czyste. Tak chłopakom mówię, żeby te piżamy swoje nosili już przez kilka dni, słuchajcie, bo znaczy się przez kilka, na przykład dwa dni, dwie noce. No kurde, codziennie prać. Ja mówię, ja też ubieram piżamę tam dwa razy, trzy. No. Także oni chyba też mogą, im się nic nie stanie. Piżamy nie są jakieś nie wiadomo jakie brudne. Dobra, żeby tego prania było chociaż minimalnie mniej. Dobra, to jest to. Moja torba od laptopa już też jest cała zniszczona.
Aha. Wczoraj wreszcie Bartek dokręcił mi tą szafę, słuchajcie. I to już tu, no. I to już tu mi nie spada. A Bella siedzi na dworze. Bo... Bo co? Bo chciała iść na dwór. Nie wiem, co jej strzeliło, ale chciała iść na dwór. Myślę, dobra, idź. Dobra, to jest chłopaków kamizelka. Boże, oni mają te ciuchy wszystkie tak porwane. Czekajcie. To jest do werandy, do korytarza. To jest do korytarza. Ja muszę sobie to odłożyć. Co jest do wyniesienia? To jest do łazienki. Bartka czapki do korytarza. W sensie, nie wiem, gdzie moje położę. W werandzie. Jeszcze werandę mam do posprzątania. Ale to już chyba jutro. Ten Franka plecak. I ten Franka kapelusz do zeszycia. Boże święty, to tu leży, ja to tak przekładam z miejsca na miejsce. Coś mi tu pralka pokazuje, że chyba filtr jest zapchany. O matko bosko. No wyłaź. O ja pierdzie. O Boże. Co tam było? O, ceda. Ceda tam są jakieś druty, wykałaczki, jakieś metale. O, karta pamięci. Fajn. Tu jakieś brudy. Dobra, słuchajcie, byłam u tego pana, który zmienia te opony i mówił, że jutro rano o ósmej. Chyba że napada dużo śniegu, bo ja nie wiem, co on odśnieża wtedy, czy co. A, i wtedy on nie robi opon. Ale no, odśnieża, no bo co by robił, jakby napadało śniegu, nie wiem. No także tak, to powoli pada śnieg, ale jest dwa stopnie ciepła, więc ja widzę, że takie malutkie Płatki gdzieś tam lecą, tak mi się wydaje. No, zobaczymy. Mam nadzieję, że to nie napada, że on mi jutro te opony wymieni, bo tutaj u nas, no tak jak wam mówiłam rano, tam byłam u tego pana, to on już nie pracuje, a w Bytowie dopiero, słuchajcie, za tydzień. Więc tam to w ogóle są kolejki, no. Także wolę tutaj jechać. Jadę do domu, posprzątałam. Boże, ogarnęłam to pranie, posprzątałam. Ja już jestem mega zmęczona, ale chciałam jeszcze, chciałam jeszcze iść tą marchew wykopać i myślałam, że może z chłopakami trochę drzewa powożę, ale no to już jest zaraz, kurde, do pracy będzie trzeba jechać. Jadę do domu, zrobię obiad. Mięso już mam. O, jedzie jakiś wariat. Ja tutaj nie chcę jechać szybko po tej nowej szosie, bo to nie wiadomo, co to jest za pogoda. No. Więc ja tam wolę wolniej. A co? Aha, przyjadę do domu, nastawię ziemniaki i jeszcze w tym czasie może coś tam... Aha, muszę zdjąć te zasłony. Franek miał sprzątnąć to biurko, zobaczymy. Znając życie, będę musiała po nim poprawić. Mam też pranie do wyjęcia. I widzicie, ciągle coś, ciągle coś. Ja miałam do lekarza jechać, ale ja chyba pojadę sobie... W... Nie, w poniedziałek nie pojadę, a może w poniedziałek. Zobaczymy, bo w poniedziałek wstawiam samochód do mechanika, ale będę miała drugi. Będę miała, więc mam nadzieję, że wtedy sobie podjadę może mm, do lekarza i zobaczymy. No to się nie da, no kurde. I ja sobie myślę, jak ja mam jechać i do lekarza i wtedy zawsze coś jeszcze do załatwienia, to mi ze dwie godziny zajmie. Wtedy znowu w domu nie posprzątam. I tak wiecie, Bartek dzwoni, mówi, że przywieź dzieci do mamy, bo oni będą w domu sami broić. A on mówi, znowu będziesz miała bałagan. Ja mówię, no tak, masz rację, przywiozę ich, bo nie chcę mieć bałaganu.
No i dobra, słuchajcie, jadę do pracy. Boże święty, ten dzień mi dzisiaj tak zleciał. Tak się jakby skrócił. Jeszcze na koniec szybko, szybko obiad. Ja oczywiście wzięłam sobie na wynos. Wszystkich y, nakarmiłam, a, a sama nie zdążyłam zjeść, bo to trzeba koszulę wyprasować, a tu jeszcze musiałam nastawić pranie, żeby się wyprały te zasłony. Ja to też mam czasami, nie? No, yy, więc te zasłony, te wszystkie rzeczy jeszcze tam ponastawiałam. Te zasłony, te wszystkie rzeczy nastawiłam. E, ostatnią pralkę. Mówiłam Jasiowi, żeby... I co? I, i jadę. Jadę, Boże święty, ten dzień mi dzisiaj naprawdę tak zleciał, że ja nie wiem gdzie i kiedy. Ech. Więc co? Ja wam dziękuję za dziś. Do zobaczenia jutro. Taki mam jakiś niedosyt, ale naprawdę dzisiaj mega dużo rzeczy zrobiłam. Słuchajcie, ogarnęłam kuchnię, pokój, ułożyłam to pranie. E, Franek ułożył na biurku swoje rzeczy, ale chyba mm, w przyszłym tygodniu zrobimy też takie sprzątanie w tych ich biurkach znowu. Znowu, niedawno sprzątali sami, a teraz zrobimy sprzątanie razem z mamą.
Bo on nie ma miejsca na książki, na zeszyty, a w ogóle to on miał naklejone... E, to mnie zirytowało dzisiaj i ja się tak wkurzyłam, ja mówię, no bez przesady, nie? On przykleił sobie, słuchajcie, klejem okładkę na zeszyt, na biurko on ją przykleił. Nie wiem po co. To miała być taka podkładka, czy to miało być takie szkło na biurko, nie wiem co y, autor miał na myśli, ale autor to sprzątał, jak ja jechałam ogarniać sobie te opony. No. Y, I posprzątał. On też pociął mi pędzel, słuchajcie. Tak troszkę minimalnie, ale pociął. Włosy powycinał z tego pędzla, nie wiem, on chyba zostanie jakimś fryzjerem albo kim, bo serio, co on ma z tym obcinaniem? Najpierw sobie włosy, później jakieś inne rzeczy. No, coś z nożyczkami, nie? Albo jakimś <laughs> projektantem, model, wątpię. Myślę, że bliżej fryz- fryzjerstwo mu się chyba podoba. No i co obciął mi tą szczotkę do włosów znowu. Ja mówię, Boże święty, trzymajcie mnie, bo dobrze, że ja wyszłam z domu i mu powiedziałam, że jak ja wrócę, to ma być ogarnięte. No i było. A dzisiaj też ogarnęłam dużo rzeczy, to znaczy kominiarza, słuchajcie. Zamówiłam szambonurka. No kominiarza też na wtorek. Ogarnęłam pana od pompy na sobotę. I, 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 i na grudzień ogarnęłam sobie świnię. Więc będziemy, znaczy się nie będziemy bili, tylko będę kupować jednak tą półtuszę. Cena wychodzi prawie taka sama jak w zeszłym roku. No dużej różnicy tam nie ma, więc naprawdę bez tej zabawy, bez tego szarpania, bez tego ogarniania transportu i tak dalej. No, ja se po to pojadę spokojnie do ubojni, to już jest zbadane, wszystko zrobione, wiecie. Nie ma problemu, nie? Także tylko później przerobić na kiełbasy i heja. Także dużo rzeczy dzisiaj faktycznie ogarnęłam, ale już jestem tak zmęczona, że po prostu padam. Także nie wiem, jak to będzie. Jutro mam też nockę, jutro rano te opony zmienić. Ojejku, jejku. Nie wiem. Mi się już chce spać, słuchajcie, a nocka przede mną, jutro rano też przede mną. A nie. Dobrze, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie, podbijajcie, będzie mi bardzo miło. I do zobaczenia, trzymajcie się ciepło. Pa!